Witam Was wszystkich. Kilka dni temu <clears throat> rozpocząłem nowy projekt mojej łazienki, tak jak tutaj widać. Co prawda kilka dni temu wyglądała inaczej. Dzisiaj też już wygląda inaczej, ale o czym ważnym chcę powiedzieć. Miałem tutaj kilka sporów, dyskusji na temat tynku gipsowego w łazience. Cały czas twierdzę, że ten tynk się nie nadaje. Okej, jest łatwy do aplikacji na ścianę, szybki do obróbki. Po jednej części to rozumiem, że ludzie go stosują. Ktoś powie, że można go ładnie zaizolować, nie będzie z tym żadnego problemu, tynk nie będzie chłonął wody. Zgadza się. Tynk nie będzie chłonął wody w tym miejscu, gdzie jest zaizolowany. Wyobraźcie sobie, że kilka dni temu, nawet tydzień temu, kiedy tu wszedłem oglądać tą łazienkę, gdy otworzyłem drzwi, nie tylko do łazienki, ale do korytarza, gdy wszedłem, w domu był okropny zaduch pleśni, grzyba. I pierwsze co oglądałem, sufity u ludzi, wszystkie narożniki. Mówię, że coś tu nie gra, coś tu nie pasuje, bo jest bardzo duży smród pleśni, grzyba. Właściciele twierdzili, że oni nic tu nie czują. Ja mówię tak, Państwo nie czujecie, bo mieszkacie tutaj, przyzwyczailiście się do tego. Ale ja, gdy w tym pracuję cały czas, po prostu mam nosa. I wiecie co? Podejrzewałem, że gdzieś coś przemarza, gdzieś pod tapetą może być pleśń, bo tak się najczęściej dzieje. Nie widać tego. Ale wczoraj, gdy skułem tynki, miałem maskę, owszem, nie zawsze ją zakładam. Wczoraj zakładałem i ściągałem i powiem Wam, że gdy zajechałem do domu, miałem straszne, straszne po prostu tutaj w gardle gryzło mnie i drapało. Nigdy czegoś takiego nie miałem, ale dzisiaj, gdy przyjechałem do pracy, wszedłem do domu, możecie mi nie wierzyć, 80%, nawet więcej, nawet bym powiedział 90%, znikł ten zaduch. Naprawdę. Znikł po części tynk. Muszę jeszcze lekko to wyfrezować. Ale ten smród, ten zaduch, który był w tym domu, znikł.
Problemem był ten tynk gipsowy. Co prawda łazienka też nie miała, możecie zauważyć, nigdzie wentylacji. Jest to największy problem. Ale powiem Wam, że tynk gipsowy, tak samo jak każdy materiał, czy to jest tynk cementowo-wapienny, czy wapienny, wchłania wilgoć. Każdy tynk wchłania, ale nie każdy tak szybko oddaje. Tynk gipsowy jest dobrym izolatorem ciepła, jak najbardziej, lepszym niż tynk cementowo-wapienny, ale nie tak szybko oddaje wilgoć jak tynk cementowo-wapienny na przykład. I bardzo długo ją przetrzymuje. A w pomieszczeniach, gdzie występuje duża wilgotność, co prawda nie zawsze w łazience występuje ponad 70% czy 80%, bo się waha, wtedy gdy się kąpiemy, bierzemy prysznic, ta wilgotność się podnosi, później spada, ale jednak ta wilgotność występuje w tej łazience, zawsze jest wyższa niż w innych pomieszczeniach i ten tynk gipsowy jest właśnie tym największym problemem, bo on wilgoć wchłania. Także naprawdę odradzałbym Wam wszystkim stosowania tynku gipsowego w łazienkach z tego względu, no, że jest to bardzo duży problem. Zdrowie mamy jedno, powinniśmy dbać o nie, a wiadomo, że pleśnie i grzyby wpływają na nasz organizm negatywnie, więc odradzam stosowania tynków gipsowych w łazienkach. Znam to z autopsji. Bynajmniej teraz z tej łazienki, <coughs> którą tu obczyściłem w jakimś stopniu i czuję ten klimat, jaki tutaj jest, jak on się poprawił. To, że deweloperzy stosują tynk gipsowy w łazience, nie znaczy, że dbają o nasze zdrowie. Każdy, kto wykonuje daną pracę, musi wykonać ją tak, żeby ją sprzedać, żeby siebie sprzedać. A żeby jak najwięcej zarobić, trzeba na czymś przyoszczędzić. Jak nie na materiale, to na czasie. Dlatego tak często się dzieje, że w nowych domach, w mieszkaniach deweloperskich, w blokach występuje w łazienkach tynk gipsowy.